Dzień dobry, dzień dobry. Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. serwetki kropka cudaniewidy kropka p l. Zapraszam do subskrypcji. Zapraszam do udostępniania, byście Państwo pokazali również światu, swoim znajomym, swoim przyjaciołom, a może nawet i nieprzyjaciołom, nasze serwetkowe szaleństwo, które stanie się również i Waszym udziałem. Proszę Państwa, co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy część, bo jeszcze mam karton w samochodzie, boks mam w samochodzie, jeden i drugi, ale już tak na szybciutko chciałem Państwu pokazać nowości z P P D. Zimowe nowości, tak. Zimowe nowości z P P D-ów. I co my, i co my możemy pokazać? Co my możemy pokazać? Jedziemy. O, no i tada! Na dzień dobry. Piękny kotek, psotek, patrzący, cóż tam. Aha, tu w tej, tej skarpecie jest myszka. A, pięknie, no to pięknie. No to pięknie, no to pięknie. Dobra, jedziemy dalej. Tu przypomnienie kotków, psotków. Ten wzór jest znany, ale przez chwilę go nie było. A warto, bo, bo i kolor jest y, odpowiedni i trudny do dobrania. I tutaj drugiego kotka tak samo. Tu mamy z tej serii, proszę bardzo, rysowniczy piesek. Akwarelowy. Fajtłapek ze mnie. <laughs> To już było. Tutaj mamy wiecznie pożądane. Mam nadzieję, że teraz starczy na dłużej. Koty w miłości. O, tutaj mamy nowu, nowiutkiego konia rysowaną. To fajnie zrobione, bo jakby kredką świecową ma narysowane. Także fajny pomysł. Fajny pomysł, fajnie zrobiony. I co tutaj dalej mamy? O, tu już się zaczynają piękne święta. Tu mamy samochód Mini Morris, który też pięknie wygląda. Pełen prezentów. A tutaj o, też kotek, tu jest co prawda napisane w języku austriackim. Kotek wyskakujący z pakietu prezentowego. Dobra, to sobie przełożę, żeby mieć tutaj więcej miejsca. I cóż to za zimę mamy dalej? A cóż to za zimę? O! Piękne folkowe ptaszki. Tak na szybko. Tu jest powtórka kotka. Drugie ptaszki zimowe, też takie mocno rysownicze.
Tutaj mamy taką piękną dekorację, bardzo delikatne listki. Tu jest żółw chyba. To żółw? Tak, żółw. Żółw, a tu biedronki takie małe, bez kropek. Jak bez kropek biedronki. O. Nie, to żaden żółw, proszę Państwa. Moje, moje biedne oczy, to nie biedronki i nie żółw, nie biedronki bez kropek. To są szyszki. To są szyszki. A tu kawałki e, żurawiny. Tak. To pojedziemy dalej. Cóż tu mamy? Przypomnienie. Yy, to jest chór pani o imieniu Mary. Powtórka konia. O, no to to jak zwykle piękny motul, motyl ala tatuaż, ala kwiaty. I tutaj, i tutaj drugie kwiatuszki fioletowe z motylkami. Dosyć modne, dosyć fajne. Yy, no w sumie szybko poszło. To co? To ja lecę po następny karton. Yy, i jeszcze jeden do samochodu. Zaraz przychodzę i kontynuujemy, kontynuujemy dalsze, dalsze prezentacje tej fantastycznej fabryki. To zaraz wracam.
Na pozostałe nowości i uzupełnienia serwetek z fabryki Paper Product Design zapraszam już do sklepu. Do mojego sklepu z serwetkami serwetki kreska cudaniwidy kropka p l. Zapraszam serdecznie. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.